A ja chciałbym powitać serdecznie na zakończeniu naszego turnieju władze naszego miasta, panią wiceburmistrz Jolantę Tuszyńską, przewodniczący Rady Dzielnicy, pan Stasiak, panią prezes PiS z Veolia Tarnowskie Góry oraz panią Idzikowską Szymika Tarnowskie Góry.
I jeżeli Państwo pozwolą, przedstawię w imieniu Komisji Technicznej wyniki zakończonego turnieju. I tak po dwóch dniach zmagań pierwsze miejsce zajęła drużyna KKS Kolejarz Gliwice Chłopcy. Drugie miejsce UKS Orient 2 Łozina. Trzecie miejsce UKHT 8 Tarnowskie Góry, czyli gospodarze. Czwarte miejsce SM Taurus Wilno, to są nasi goście z Litwy. Piąte miejsce KKS Kolejarz Gliwice, drużyna dziewcząt. Szóste miejsce Hokejowy Klub Politechnik Korosten Ukraina. Siódme miejsce UKHS Dwójka Nysa. I ósme miejsce UKS SP22 Trampkarz Zabrze. I proszę drużynę, która zajęła trzecie miejsce, czyli UKHT 8, o wystąpienie w celu odebrania. A naszych szanownych gości bardzo prosimy o dokonanie dekoracji, medale brązowe i wręczenie pucharu. Tylko chcę przypomnieć, że turniej ten, który został rozegrany, był poświęcony pamięci Stefana Karmelity, który był twórcą i założycielem hokeja na trawie w Tarnowskich Górach, a miejsce takie było 30 lat temu, kiedy to pan Stefan założył pierwszą drużynę. A dzisiaj już po raz siódmy uczciliśmy pamięć bardzo doskonałego trenera, który miał wiele sukcesów. Dziękujemy drużynie i prosimy drużynę Orient Łozina o odebranie srebrnego medalu i pucharu, i również prosimy panią burmistrz o wręczenie pucharu, a gości o wręczenie medali.
I kontynuując chwilę wspomnień, to UKHT ósemka po raz pierwszy zdobyła złoty medal w 1991 roku, kiedy to w Tarnowskich Górach była odbywana jeszcze w tamtych czasach Spartakiada Młodzieży. Zawodnicy, którzy wówczas zdobyli ten złoty medal, dzisiaj występują w drużynie seniorów ósemki, która do przypomnienia wczoraj na wyjeździe pokonała drużynę Lipna Stęszew w mistrzostwach drugiej ligi stosunkiem 6-2. Wielkie brawa i prosimy drużynę Kolejarza Gliwice o odbiór złotych medali i pucharu za pierwsze miejsce. I teraz poproszę żonę Stefana Karmelitę i syna o wręczenie nagród ufundowanych, wyróżnienia indywidualne i proszę o wystąpienie Dominik Grzegorz z drużyny Kolejarza, Konrad Biegański z ósemki i z drużyny Litwy.
Kamilė Liekytė.
Bardzo proszę, doskonałe wymienienie nazwiska, nic nie pomyliliśmy. I dalsze wyróżnienia indywidualne to poproszę o wystąpienie zawodnika Seicento z Politechniki Korostel, a o wręczenie nagród pana prezesa Norberta Górskiego proszę. Jeden zawodnik z Politechniki Seicento. I zawodniczkę Kolejarza Zuzannę Witkowską. Poproszę zawodnika z Nysy Łukasz Szczepański.
I poproszę Natalię Dejenko, UKS Łozina. Również proszę pana Stasiaka, przewodniczącego dzielnicy, o wręczenie ufundowanych nagród dla drużyny UKHT Tarnowskie Góry. Prosimy kapitana o odebranie nagrody. Jest to nagroda ufundowana przez Radę Dzielnicy Tarnowskie Góry. A teraz proszę o zabranie głosu pana prezesa klubu UHT 8, a ja sobie pozwolę wręczyć upominki ufundowane przez Radę Powiatu, czyli naszych sponsorów.
Dziękuję wszystkim zawodnikom za udział, za sportowe zachowanie, wysoką wyniki. Zapraszam Was na przyszły rok. Jeszcze może Pani Burmistrz coś przemówi.
Ja nie wiem, czy ci młodzi ludzie wiedzą, kim był patron tego memoriału. Ja miałam przyjemność osobiście znać pana Stefana Karmelitę. To był przede wszystkim wielki sportowiec, trener, społecznik, był radnym, człowiek zaangażowany we wszystko bardzo, bardzo. Nie wiem, bo małżonka pewnie wie, że więcej go w domu nie było niż był i chciałam bardzo serdecznie podziękować pewnie w imieniu Stefana, że te 30 lat, które tutaj trwają w Tarnowskich Górach, który trwa turniej hokeja na trawie w Tarnowskich Górach, to zawdzięczamy właśnie jemu. Także dziękuję bardzo. Szkoda, że nie Stefanowi, tylko małżonce. Stefan nie żyje już 6 lat, a turniej jest siódmy, więc w zasadzie memoriał powstał jak zamysł był chyba taki, żeby uczcić pamięć Stefana. Ja bardzo dziękuję organizatorom, czyli UKS-owi Ósemka, panu Norbertowi, wszystkim trenerom, pasjonatom, którzy tutaj chcą przyjeżdżać i zapraszam Was za rok. Dziękuję.
UKS Łozina chciała ufundować nagrodę dla najmniejszego zawodnika z Ukrainy.
To dziękujemy wszystkim i zapraszamy za rok. Życzę szczęśliwej drogi i nie zapomnijcie powrócić za rok na nas.